Słowa zachodzą na siebie. Mam wrażenie, że obumiera mi lewa część twarzy. Oko widzi, ale jest skrzywione. Patrzy w dół. Skóra się marszczy, mechaci. Lewa dłoń jest nieprawdziwa. Chyba napiszę książkę Zostawić falowiec i odejść. W tym koszmarnym budynku nie da się żyć. Od rana do zmierzchu remonty i przeróbki, moszczenie gniazd, dopinanie nowych oczek do sieci złudzeń. Cały dzień się aklimatyzuję. To tylko cisza we włosach drga.